Jak oni grają w Minecraft, aż normalnie głowa boli. Każdy biega, każdy krzyczy, nikt tu chyba się nie szkoli. Ten Wojan gra przeżywa jak przy wielkiej okupacji. Lata jak z tą sraczką w totalnej panice. Wchodzę na serwer, a tam dramat jak w telewizji. Ktoś buduje domek z piachu, myśląc, że to szczyt strategii. Piszczą jak cnotki, gdy zobaczą jedną mobów hordę, a potem w lawę wchodzą sami, no normalnie szkoda słów trochę.
Jak oni grają w Minecraft, aż śmieciarki biorą wzdłuż, bo tu każdy robi akcje, które by nie zrobił już nikt drugi. Ten Wojan gra przeżywa jakby świt ostatni w kraju, a potem znów lata jak
sraczką w wielkim swoim amoku w raju.
Ile można oglądać Pymka i Luczka te wybuchy? Co odcinek robią takie, że aż lecą w górę duchy. Jeden ginie 50. raz, drugi krzyczy to był lag, a to po prostu był creeper i puf, robi się ciemny świat. Crafting table płonie, skrzynka pełna katastrofy. Ktoś tu biega bez zbrojówki, jakby miał niezniszczalne trofy. Ja patrzę na to wszystko, myślę, to jest jakiś film, bo nawet noob z tutorialu zrobiłby tu większy skill. Jak oni grają w Minecraft, aż mnie śmiech do zgonu bierze. Każdy biega po omacku, jakby zgubił własne nerze. Ten Wojan gra przeżywa jak ksiądz w stresowej narracji i znów lata jak sraczką w totalnej desperacji.